W dzisiejszym programie o sytuacji na polskim rynku motoryzacyjnym, o działaniach innowacyjnych w ciechanowskiej spółce Joint Venture. Pożegnamy grupę pracowników naszej fabryki odchodzących na emeryturę. Dzień dobry, w środę dziesiątego grudnia wita Państwa telewizja Daewoo-F S O. Jak przewidują eksperci, z początkiem roku dwutysięcznego produkcja samochodów w Polsce osiągnie poziom szacowany na jeden milion dziewięćdziesiąt tysięcy sztuk nowych aut. Taką liczbę samochodów osobowych i lekkich samochodów dostawczych zamierzają wyprodukować największe koncerny motoryzacyjne inwestujące i działające w Polsce, takie jak Daewoo, Fiat, General Motors czy Volkswagen. Warto w naszym kraju produkować samochody, bo jest na nie coraz więcej chętnych. A świadczą o tym nie tylko dane statystyczne, ale przede wszystkim wzmożony ruch na naszych drogach.
Przez pierwsze dziesięć miesięcy bieżącego roku Polacy kupili ponad czterysta tysięcy aut osobowych. To jest o dwadzieścia siedem procent więcej niż przed rokiem. A jak szacują specjaliści, do końca dziewięćdziesiątego siódmego roku kupimy blisko czterysta pięćdziesiąt tysięcy nowych samochodów. Na polskim rynku motoryzacyjnym nadal prowadzi Fiat, którego produkty w ciągu tego roku kupiło blisko sto pięćdziesiąt tysięcy osób. Tuż za Fiatem z liczbą stu sześciu tysięcy sprzedanych aut znajduje się koncern Daewoo. Na trzecim miejscu zadomowił się General Motors, któremu czterdzieści tysięcy sprzedanych Opli daje dziesięcioprocentowy udział w polskim rynku motoryzacyjnym. Najchętniej kupujemy auta tak zwanej klasy średniej, natomiast wyraźnie maleje zainteresowanie samochodami małolitrażowymi. I tak na przykład w tym roku sprzedano o dziesięć tysięcy mniej maluchów niż w roku ubiegłym. Ale nie dotyczy to wszystkich aut tej klasy, bowiem na liście dobrze sprzedających się samochodów wciąż króluje Tico, nazywany potocznie maluchem Daewoo. Sprzedaż tego auta wzrosła w tym roku aż trzykrotnie, a do końca października sprzedano prawie trzydzieści pięć tysięcy tych samochodów. Tak więc Tico znajduje się w dziesiątce najlepiej sprzedających się aut w Polsce, podobnie jak Polonez i Nexia. W ostatnich latach coraz częściej decydując się na zakup auta, wybieramy samochody większe i funkcjonalne. Jednak nie są to luksusowe limuzyny. Takich modeli należących do klasy S sprzedano w tym roku zaledwie sto osiemdziesiąt pięć sztuk. Powód? Po pierwsze to kosztowny, a po drugie ryzykowny zakup. Zwłaszcza, że jak wskazują statystyki, średnio co sześć minut mają miejsce kradzieże aut, co w ciągu doby daje wynik dwustu trzydziestu samochodów, z których policja odzyskuje niestety zaledwie co trzeci.
Ale nie odstrasza to potencjalnych nabywców nowych samochodów. Wprawdzie wielu z nas nie dysponuje stosowną gotówką, ale dziś łatwo o kredyt na wymarzone cztery kółka. Do szybkiego tempa przyrostu samochodów w Polsce dostosowuje się sieć stacji paliw oraz sieć obsługi technicznej. Wystarczy popatrzeć na serwisy Daewoo z pełnym zakresem usług dla klienta, których liczba w Polsce sięga trzystu osiemdziesięciu punktów. Gorzej niestety jest z drogami. W większości znajdują się one w opłakanym stanie. Aż siedemdziesiąt procent dróg krajowych wymaga remontu. Zaś autostrady w Polsce to wciąż pieśń przyszłości. Mimo to wielu z nas nie może oprzeć się czarowi czterech kółek.
Wprawdzie finałowe emocje drugiego konkursu innowacji mamy już za sobą, jednak działania innowacyjne w całej fabryce, we wszystkich oddziałach i spółkach Daewoo-F S O trwają nadal. Zmianom podlegają hale produkcyjne, procesy technologiczne, a przede wszystkim zmieniają się sami ludzie. Dziś zapraszamy do D P I Z C S w Ciechanowie, spółki, której innowacje również nie ominęły.
Jeszcze do niedawna hala ta wyglądała zupełnie inaczej. Dziś po zmianach uwzględniających poprawę jakości produkcji, organizację i wydajność pracy, przemieszczono maszyny i przeorganizowano stanowiska pracy. Spowodowało to, że pracownicy wszystko mają pod przysłowiową ręką, nie tracą czasu na zbędne czynności.
Obecnie więcej przykładamy uwagi na to, żeby likwidować wąskie gardła, żeby wprowadzić zmianę procesu produkcyjnego, żeby zwiększyć wydajność. I tutaj na ostatnim sektorze, przed którym stoimy, takie efekty uzyskaliśmy. Jest to na przykład wzrost wydajności o jedną sztukę na produkcję podłogi. Jest to uzyskanie powierzchni dodatkowej, trzydzieści procent powierzchni zostało zwolnionej, która może być wykorzystana do produkcji na nowo uruchamiane wyroby. W tym zakresie działania eliminujemy jak najwięcej strat związanych na przykład z chodzeniem, przemieszczaniem się, przemieszczaniem części, przemieszczaniem wyrobu gotowego.
Jeżeli chodzi o ten, o ten sektor, również taki wizualny, czyli różnego rodzaju pomocy w sensie tym, żeby pracownik miał lżej, żeby, miał, żeby nie, nie męczył się. Także w tym, w tym kierunku żeśmy po prostu szli. Szkoły innowacji przyczyniły się do tego, że pracownicy ci zrozumieli, że aby zwiększyć swoje zarówno zarobki, tym samym poprawić swoją sytuację życiową, niestety musimy iść w kierunku właśnie oszczędności, czyli jak najoszczędniej, jak najtaniej, a oczywiście jak najbardziej pod względem jakościowym zwiększyć to naszą produkcję i to wszystko, co wytwarzamy. Ja myślę, że zarówno pracownicy ci najniżsi, jak i, jak i kadra kierownicza, a poniekąd również kadra, że tak powiem, techniczno, Technologiczna też pewne rzeczy musi zrozumieć, jakie są zmiany, w jakim kierunku my idziemy.
Nie tak dawno pożegnaliśmy naszych pracowników, którzy od nowego roku odchodzą na emeryturę. Wielu z nich całe swoje życie zawodowe związało z żerańską fabryką.
Pożegnania to chwile chyba najtrudniejsze, szczególnie jeżeli chodzi o rozstanie z pracą i przejście na zasłużony odpoczynek. Do końca tego roku obowiązują korzystniejsze zasady przejścia na emeryturę i nie dziwi fakt, że wielu spośród pracowników D U F S O postanowiło z tego skorzystać. Nie była to łatwa decyzja. Większość z tych ludzi z Żeraniem związała nieraz całe swoje życie zawodowe.
Wiele było tu sukcesów, wiele było niestety także i porażek. Szkoda mi przede wszystkim tej firmy, w której praktycznie całe życie spędziłem. Kolegów, przyjaciół, znajomych, współpracowników jest tak wielu, że gdzie nie obrócę się nawet w Warszawie, to spotykam znajome twarze. Więc oczywiście do tego będę wracał, bo jest to rzeczywiście do czego wracać i jest za czym tęsknić. To w gruncie rzeczy w całości były wspaniałe lata, które przeżyłem.
Na pożegnalne spotkanie przybyło ponad sto osób. Byli oczywiście przedstawiciele zarządu naszej firmy, operacyjny dyrektor personalny Marian Smutkiewicz, operacyjny dyrektor produkcji Maciej Motelski, przedstawiciele związków zawodowych. W swoim wystąpieniu dyrektor Smutkiewicz podkreślił wkład pracy, jaki osoby te wniosły w budowę i rozwój żerańskiej fabryki.
Jesteście pokoleniem, które tą fabrykę budowało, które praktycznie rzecz biorąc zaczynało od, od zera. Państwo tyle dla tej firmy zrobili, że cokolwiek byśmy tu nie zorganizowali, cokolwiek byśmy nie uczynili, to nie będzie adekwatne do tego, co dla tej fabryki żeście zrobili. Jeszcze raz wszystkiego najlepszego.
Dla wszystkich były oczywiście okolicznościowe dyplomy i drobne upominki, gratulacje i życzenia powodzenia. Zapewniono także odchodzących na emeryturę o możliwościach dalszego korzystania z socjalno-kulturalnych warunków, jakie zapewni im nasza spółka, chociażby działalność w klubie Złotego Wieku.
Mamy ten klub czynny, codziennie jest czynny, gdzie emeryt może przyjść, posiedzieć sobie, porozmawiać, wypić kawkę, herbatkę. Organizujemy zabawy, spotkania, tak jak na przykład no, Dzień Seniora, to już mamy tak dla wszystkich, ale spotykamy się na opłatku, na jajeczku, organizujemy Sylwestra, dwa razy w miesiącu organizujemy co drugi tydzień zabawę taneczna dla emerytów, gdzie dużo osób przychodzi i tak staramy się upiększyć to życie emerytom.
Do tego klubu należy ponad trzy tysiące trzysta byłych pracowników naszego przedsiębiorstwa. Dla wielu z nich jest to drugi dom. Tu mają przyjaciół, tu zawierają nawet związki małżeńskie.
A tak jak praca była drugim domem, tak teraz klub jest moim drugim domem.
Bo ci wszyscy ludzie, którzy przychodzą, proszę pana, w moim wieku, w starszym wieku, to jak jedna rodzina. Tak jak tu koleżanka nam zagrała melodię, że my Polacy to jedna rodzina. Tak samo wszyscy my tu jesteśmy prawie jedną, jedną rodziną. W tym naszym klubie, dużą rodziną.
Każdy z pracowników może się spotkać, swobodnie czuć yy, z zaszłymi pracownikami, z obecnymi emerytami. Naprawdę można się czuć. Można pograć w brydża, potańczyć, są i wieczorki, są i, i imprezy, i wycieczki. Myślę, że może troszeczkę za małe nakłady tego zakładu są na ten klub, prawda? Ale jeżeli chodzi o samopoczucie w klubie, to jest dobre, bo coraz więcej do nas ciągnie pracowników.
Wszystkim nowo mianowanym emerytom życzymy wszystkiego najlepszego.
To wszystko, co przygotowaliśmy w dzisiejszym programie. Wszystkim jubilatom i dzisiejszym solenizantom Juliom i Danielom składamy najserdeczniejsze życzenia imieninowe. A z Państwem spotkamy się w piątek. Do widzenia. I jeszcze jedna informacja z ostatniej chwili. W dniu dzisiejszym zarząd naszej spółki wydał specjalny komunikat. Sezonowy spadek popytu na krajowym rynku motoryzacyjnym w okresie jesienno-zimowym spowodował większe niż w latach ubiegłych zapasy niesprzedanych samochodów. W przypadku Daewoo-F S O dotyczy to zwłaszcza samochodu Polonez i powoduje wysokie koszty związane ze składowaniem pojazdów. Bezcłowy, a także bezinwestycyjny proces uruchamiania w kraju linii montażowych samochodów obcych firm dodatkowo ograniczył popyt na Polonezy, których nierentowna produkcja kontynuowana jest głównie w celu utrzymania dotychczasowego zatrudnienia oraz podtrzymania więzi kooperacyjnych z aktualnymi dostawcami. W tej sytuacji zarząd Daewoo-F S O podjął decyzję o czasowym zawieszeniu produkcji osobowych wersji Poloneza w okresie od piętnastego grudnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku do trzydziestego pierwszego stycznia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego roku. W tym czasie przewiduje się zwiększenie produkcji nowych modeli samochodów Lanosa, Nubiry i Leganzy. Daewoo-F S O prowadzi też ponad dwustu dostawcami części rozmowy na temat zmian w harmonogramach dostaw, a także negocjacje cenowe dla podniesienia konkurencyjności Poloneza w aktualnej trudnej sytuacji rynkowej. Więcej informacji w naszym piątkowym programie.